Jest niedziela, 31 lipca, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, czas na losowania gier Lotto. Każdy marzy o dodatkowej pensji, a ta jest możliwa za sprawą wygranej w zdrapkach. W zdrapce Mega Pensja do zdobycia są dwie główne wygrane po 550 tysięcy złotych. Grający otrzymuje 250 tysięcy złotych od razu, a następnie po 5 tysięcy złotych co miesiąc przez 5 lat. Oprócz głównych wygranych czekają fantastyczne wygrane niższych stopni, na przykład 9 po 10 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 26 milionów 800 tysięcy złotych. Za 2 dni będzie okazja na wygranie milionów w lotto. Tym razem główna wygrana może wynieść nawet 7 milionów złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto można zagrać o 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Taką wygraną odnotowaliśmy ostatnio w Kaliszu Pomorskim. Gratuluję zwycięzcy. W Multi Multi wysokość wygranej zależy m.in. od tego, ile liczb zostanie wytypowanych. Grając na 10 liczb można wygrać nawet 250 tysięcy złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 59, 4, 61, 27, 5, 52, 2, 42, 45, 13, 80, 20, 43, 34, 64, 8, 25, 78, 71, 14. Liczba 14 jest plusem. W Mini Lotto codziennie do wygrania są setki tysięcy złotych. Między innymi w tym miesiącu w Łodzi padła piątka warta ponad 359 tysięcy złotych. Z kolei na lotto.pl padło ponad 280 tysięcy złotych. Pora na kolejną piątkę w Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 29, 42, 10, 40, 26. Losowania Super Szanse odbywają się 2 razy dziennie przez 7 dni w tygodniu. Aby wziąć udział w grze o 2 miliony złotych, należy aktywować numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Oto wylosowany numer. 9, 2, 0, 2, 1, 5, 8. Zwycięzcom gratuluję wygranej. Główna wygrana w kaskadzie to 250 tysięcy złotych. Jeden los to aż dwie szanse na wygraną, a w tej loterii o wygranej decyduje 12 liczb. Pora je poznać. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 22, 21, 17, 1, 7, 19, 20, 9, 4, 5, 13, 15. Eurojackpot to szansa na niewyobrażalne wygrane. Najbliższe losowanie już we wtorek. Do wygrania będzie 100 milionów złotych. Warto dać sobie szansę na zdobycie takich pieniędzy. Wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. Liczby te można skreślić samemu lub grać na chybił trafił. W ekstra pensji do wygrania może być 5000 złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Warto też zwiększyć stawkę w grze i wygrać więcej. Losujmy.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 22, 30, 21, 9, 2. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Pensji jest liczba 3. Grając w Ekstra Pensję można zwiększyć swoją szansę na wygraną w dodatkowym losowaniu Ekstra Premii. To zaledwie złotówka więcej, a do zdobycia jest 100 tysięcy złotych od ręki. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 31, 20, 6, 19, 11. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Premii jest liczba 4. Na koniec mam ważny komunikat. Od jutra wieczorne losowania będą odbywały się o godzinie 22. Wprowadzenie nowych godzin oznacza też, że zakup produktów Lotto na wieczorne losowanie potrwa o 10 minut dłużej, czyli do godziny 21:50. Spotkamy się jak dotychczas na antenie TVP3. Życzę Państwu dobrej nocy i przypominam, że wyniki losowań będą dostępne na lotto.pl. Zapraszam też na jutrzejsze losowania, które poprowadzi Agata Jasińska. Spokojnego wieczoru.
Jako chłopiec marzyłem o takim boisku.
A my, żeby na takim kibicować.
Grajcie w Lotto i zgłaszajcie pomysły na obiekty sportowe lub kulturalne w swojej okolicy.